Czy warto płacić 10 razy więcej za najlepszej jakości farby z najwyższej półki niż za te i tak bardzo dobre? Czy warto płacić również około 10 razy więcej za farby bardzo dobre niż za te i tak dobre? I czy warto płacić 2-3 razy więcej za farby dobre niż za te z najniższej półki? Zapraszam na odcinek, w którym odpowiemy sobie na te pytania właśnie.
This just feels like yesterday. Oh, this just feels like yesterday.
Cześć, z tej strony Łukasz i witam Cię w moim studio. W tym odcinku skupimy się na farbach olejnych oczywiście. Na początku powiemy sobie o tym, jakie wybrać kolory, bo z tym powinno pójść jak najszybciej. Półki sklepowe wręcz uginają się od ilości farb różnych kolorów. Czy my naprawdę potrzebujemy aż tyle kolorów? Anders Zorn malował tylko 4 kolorami, z czego 2 z nich to był czarny i biały. Ja jednak proponuję, aby to było kolorów 6. Oprócz białego i czarnego, czyli razem 8. Z punktu widzenia naukowego kolor czarny i biały to nie są kolory, ponieważ kolor biały jest to spektrum największego światła, a kolor czarny jest jego brakiem. Ale w malarstwie jak najbardziej uważamy to jako kolory. Choćby nawet dlatego, że wymieszanie czarnego z bielą daje nam szare odcienie. A więc zamiast napełniać kieszenie producentom farb, proponuję Ci pójść tą drogą. To jest podstawowe koło kolorów. Nie będziemy sobie teraz omawiać, co to jest i jak się z tego korzysta, bo to jest materiał na inny odcinek. Chodzi o to, że te 6 kolorów wystarczy, aby umieszczać dowolny kolor w przyrodzie, martwej naturze, portrecie. Nie ma znaczenia, ponieważ w tych 6 kolorach zaklęta jest jedna bardzo subiektywna rzecz, a mianowicie to, co widzimy. No dobra, to jest moja propozycja kolorów. Jeśli chodzi o czerwony, nie musimy mieć tych wszystkich trzech kolorów. Ja na przykład wybrałem piękną i głęboką czerwień, jaką jest Quinacridone Red. Niebieski, zielony i żółty. Jeśli chodzi o te trzy kolory, uwzględniając oczywiście podstawową ultramarynę, to te wszystkie kolory dobrze jest mieć w swojej palecie. Jeśli chodzi o fioletowy, Cobalt Violet Hue. Jeśli chodzi o pomarańczowy, Cadmium Orange. To są moje propozycje.
I myślę, że nie ma sensu więcej tego rozwijać. A tak to wygląda cenowo na stronie sklepplastyczny.pl. Dla przykładu wybrałem trzy kolory do porównania, a co ciekawe, na tej stronie jest dostępna najdroższa ultramaryna na świecie firmy Michael Harding, zawierająca autentyczny lapis lazuli bez żadnych wypełniaczy, z czego twierdzi producent, za jedyne 564 zł i 50 groszy za 40 ml. Czym się będą charakteryzować tanie farby? No, tanie farby będą się na pewno charakteryzować tanim pigmentem oraz dużą ilością wypełniaczy. No dobra, i dla przykładu weźmiemy sobie jeden kolor, aby sobie porównać jego tanią wersję z drogą. Idealnym do tego koloru będzie ultramaryna właśnie, a konkretnie ultramaryna francuska, która to właśnie jest ta ultramaryna zrobiona na bazie pigmentu syntetycznego. A dlaczego się nazywa francuska, zapytacie? Ponieważ powstała w Francji w XIX wieku, a dokładnie w 1826 roku francuski chemik Jean-Baptiste Guimet opracował syntetyczny proces powstawania ultramaryny polegający na reakcji kaolinu, węgla, siarki i sody w bardzo wysokotemperaturowym piecu. Po schłodzeniu to, co nam powstaje, to jest właśnie piękny pigment błękitny, który się suszy, mieli, oczyszcza i tak powstaje właśnie syntetyczny pigment do ultramaryny. Był to przełom, ponieważ w tamtych czasach ultramaryna była bardzo droga i bardzo ciężko dostępna, ponieważ była wytwarzana właśnie z bardzo drogiego i rzadkiego surowca, a mianowicie z tego. Ale o tym sobie opowiemy za chwilę. Jeśli chodzi o wypełniacze, no to możemy sobie je podzielić na naturalne mineralne, naturalne organiczne i syntetyczne. Natomiast one się jeszcze dzielą, rozgałęziają na inne zagadnienia, w związku z czym nie będziemy tego rozwijać. Generalnie najczęściej używane wypełniacze, jakie są stosowane, jest to glina, kreda, talk i wosk.
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance.
To jest autentyczny kamień lapis lazuli, którego to najbogatsze złoża występują w Afganistanie. I ten kamień prawdopodobnie znany był już w starożytności, około 6000 lat przed naszą erą, a więc jeszcze przed piramidami. Wówczas używano go do tworzenia amuletów oraz bardzo, bardzo rzadkiej biżuterii wtedy. W średniowieczu mniej więcej trafił do Europy, gdzie był bardzo, bardzo ceniony przez renesansowych malarzy do produkcji pigmentu właśnie do ultramaryny. Ale pierwsza farba z lapis lazuli powstała już podobno w VI wieku naszej ery w Afganistanie właśnie, gdzie buddyjści mnisi używali lapis lazuli do tworzenia pigmentu. Ale to jeszcze nie była farba olejna. Mieszali sproszkowany kamień z żywicą, z żółtkiem jaj lub woskiem, tworząc farby temperowe i freski. Farby olejne pojawiły się dopiero w Europie w XV wieku. No dobra, no to czym odbiegają te tańsze farby od droższych, zapytacie? Oprócz różnicy w konsystencji, głębi koloru, intensywności koloru, gładkości rozprowadzania, tendencji do mieszania się z innymi kolorami, odpornością na światło, kryciem, trwałością koloru oraz samej farby, no to w sumie niczym. Trzeba sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Jak my traktujemy nasze prace i to, co tworzymy? Czy zależy nam na tym, żeby nasze prace przetrwały 100, 200, 300, 500 lat? Czy po takim czasie zależy nam na tym, żeby ktoś je wciąż podziwiał, ktoś o nich rozmawiał? Umówmy się, to co tworzymy my, malarze olejni, jest to produkt o najdłuższej dacie ważności. Jeżeli nie interesuje Cię, co się stanie z Twoimi pracami za 5-10 lat, spoko. Maluj sobie nawet farbami z Action. I nie chcę być źle zrozumiany, ponieważ nawet najdroższą farbą można zepsuć obraz, którego to powierzchnia na przykład po 2 latach popęka, ale to już jest kwestia doświadczenia i wiedzy. No ale przecież ja nigdy nie będę jakimś Van Gogiem albo Leonardo. A skąd wiesz? Na sam koniec tego odcinka zostawię Was z taką refleksją, zwłaszcza do tych, którzy zaczynają. Dzisiaj malujesz swój pierwszy obraz, a jutro ktoś może zapytać, czy ta praca jest na sprzedaż.